Cześć, to jest Dakota. Dakota ma zaledwie pół roku i waży całe 4 kg. No i niestety już spędza swoje najmłodsze lata w schronisku. Szuka domu na pewno aktywnego, jako że to szczeniak, który będzie wiedział, jak ją tutaj wszystkiego od zera nauczyć, bo prawdopodobnie w domu z człowiekiem nigdy nie mieszkała.
To jest Dżemik. Dżemik ma 2 lata, kiedyś już miał swój dom. Jest psem totalnie nakolankowym, komunikację miejską ogarnia świetnie. Generalnie bardzo lubi kontakt z człowiekiem, lubi się przytulać. Do psów raczej też nie ma problemu i poleca się znowu do adopcji.
Morris ma około 7 lat, był już 2 razy w adopcji. Niestety ma pilnowanie zasobów, co przyszły właściciel musiałby z nim przepracować. Nie ma problemu z komunikacją z innymi psami, raczej jest w stosunku do nich obojętny. Nie przepada za dotykiem łap, ale jeżeli bylibyście chętni na pracę z nim, myślę, że wszystko jest możliwe.
To jest Nevada, poleca się do adopcji. Puchata sześciomiesięczna kuleczka. Szukamy dla niej rodziny doświadczonej ze szczeniaczkami, najlepiej bez dzieci.
Cześć wszystkim, oto jest Jogi. Jogi ma 7 lat i bardziej połowę swojego życia spędził w schronisku. I właśnie już musi stąd odjechać, bo schronisko go przerasta. Chciałabym, żeby zamieszkał w spokojnym domie. Gdyby był ogródek i lepiej byłoby, żebyś mieszkał jako pies jedynak.
To jest Stefan. Stefan ma niecały rok, jest bardzo przyjazny do wszystkich psów, jest młodziutki, więc bardzo tego kontaktu z psami potrzebuje, ale bardzo ładnie potrafi się zachować i do starszych psów, i do młodszych psów, i też bardzo ładnie przyjmuje, jak któryś piesek nie chce się z nim bawić. Dla kogo jest, do jakiego domu, czy jakiego domu szuka Stefan? Przede wszystkim aktywnego, to z całą pewnością. Takiego domu, który zdaje sobie sprawę, że młody pies zawsze wymaga pracy. Na pewno takiego domu, który doceni te takie unikalne umiejętności, które Stefan posiada, czyli to właśnie, że ma te charcie geny, to, że jest bardzo aktywny, to, że jest bardzo inteligentnym psem, to, że jest zorientowany na człowieka i można bardzo wiele z nim wypracować.
Więc myślę, że tak naprawdę jeżeli ktoś szuka psiaka, jeżeli lubi ruch, jest aktywny i szuka psa, który będzie mu w tym sposobie życia towarzyszył, to myślę, że Stefan będzie dla takiej osoby idealny.
Bagietka jest sunią jedyną w swoim rodzaju. Naprawdę nie znamy chyba na Paluchu i nie znaliśmy psa, który byłby tak wpatrzony w człowieka jak Bagietka. Także na pewno jest psem bardzo uczuciowym i takim dającym z siebie niezwykle dużo dla człowieka. Niestety Bagietka jeszcze nie umie poradzić sobie z zostawaniem samej przez długie godziny, więc no, potrzebuje właśnie domu, który będzie pracował z nią nad jej lękami, który daje czas oswoić się w nowej sytuacji. Natomiast no, jest sunią bardzo pogodną, bardzo towarzyską i jak najbardziej naszym zdaniem nadaje się na świetną przyjaciółkę.
Sunia ma na imię Tura. Trafiła do schroniska, ponieważ wydarzyło się nieszczęście. Jej właściciel ciężko zachorował i nie może się nią dalej opiekować, więc podpisał zrzeczenie. Jest bardzo fajnym pieskiem, super wychowanym, miejskim, pięknie jeździ samochodem. Na pewno może być sympatyczną towarzyszką dla jakiegoś psiego rezydenta. Z suczkami dzisiaj widzimy na evencie, że też bardzo fajnie się dogaduje. Warto dać jej szansę, ponieważ z domu trafiła niestety do betonowego boksu.
Warto dać szansę kundelkowi, bo to psy wspaniałe jak każdy inny,
Są niezwykle mądre, bardzo się przywiązują do człowieka.
Dostaniesz w zamian miłość bezwarunkową.
Są mega wierne, oddane.
a w dodatku jedyne w swoim rodzaju.
Nikt inny nigdy nie będzie miał takiego Stefana jak ty.
Każdy z nich zasługuje na miłość i na nowe, lepsze życie.